Siemano, witajcie. Jestem już po wybudowaniu tego wszystkiego. Zbudowałem tu wszystko. Takie typu skrzynia i takie łóżko. I to na zbroję, żebym nie musiał. Pow- zrobiłem parapety, powkładałem kwiaty. Zrobiłem dach, żeby już nie padało. I teraz schodzę na dół po jedną rzecz. Chyba już się domyślacie, o co mi chodzi. Biorę tory i będziemy robili ten tory stawiać. Będziemy. I na sam koniec się tym przejdziemy. Ciuchcią, kolejką. Wreszcie możemy tu zejść do tajemniczego miejsca. Tam jest przejście do domku, tamtego Krizuliwę. A my idziemy sobie tu. I ciśniemy. Sobie muszę zamienić. Tak. No i tak. Jak daleko to sięga dotąd, czyli tutaj. Stawiamy tor. Ile jest?
Okej. Dobra. Stawiamy dalej. Myślę, że mi to powinno starczyć. Sorry, że tak rzadko gadam, ale tak skupienie, wiecie o co chodzi. Skupienie po prostu. Dzisiaj hashtag, wtedy były, ostatnio był hashtag krowa, więc w tym filmie będzie hashtag tory. Ok? Ok. Czyli hashtag tory będzie w dzisiejszym odcinku, więc możecie napisać hashtag tory, jeżeli dotrwaliście do tego momentu oczywiście.
Jeżeli nie, nie dotrwaliście, tylko po prostu yy, tak yy, jest napisane, to po prostu napiszcie tak po prostu sobie. Może wam się uda trafić na ścianę. Zresztą pokażę wam ścianę naszych widzów. Jak skończymy ustawiać tory, to wrócimy naszą kolejką. Chyba że... A nie, mamy tam postawione. Ciekawe, ile jeszcze nam zostało. Idę zobaczyć. O, już blisko. Jeszcze tu zrobimy przyspieszenie. Gdzieś w tym miejscu. No i git. Teraz ciągniemy. Uff, dobra. Teraz weźmiemy tą, te bloczki. Zniszczymy raz, dwa, trzy tory. Teraz sprawdzimy, czy działa. Nie, niestety nie sprawdzimy, muszę się wrócić. Ja wrócę się po wagonik i zobaczymy się, jak już będę w tym samym miejscu. O, i wróciłem z wagonikiem. Wagonik, wagonik sobie postawimy. I jedziemy. Akurat w tą stronę to, to ten tor nie jest przystosowany. Dlatego na razie jedziemy tak wolno. Bo od tamtej strony powinno się jechać w tą stronę, tym torem, a od tamtej strony tym tutaj, tutaj tym drugim bokiem.
Dlatego tak jedziemy wolno, powoli. Jak jechałem sobie z wagonikiem do, do, do was tam, w tamto miejsce, to było szybciej. Pokażę wam, przejedziemy się jeszcze, jeszcze raz w tamtą stronę. No i wagonik spierdzielił. Patrzcie, stawiamy sobie wagonik tu. Nie! O, dobra. I teraz jedziemy. Pamiętajcie o napisaniu hashtag tory. To uda wam się może trafić na ścianę widzów. Gdzie? Na zakrętach jest trochę szybciej niż jak jechaliśmy w tamtą stronę. No i jedziemy z powrotem. Nie wiem, co możemy porobić w sumie. Jak już tory postawiłem i rozpoczęliśmy naszą kolej, no to w sumie nie wiem, co możemy porobić. A chcę, żeby było coś ciekawe. Nie wiem. W sumie nie wiem, coś wymyślę. Bo praktycznie domek mamy skończony, skończony już. Dzięki za wagonik, za wagonik i idziemy odłożyć. O, o wiem, już, już wiem, co zrobimy. Musimy iść do spiżarki. Mamy drewno w eku, mamy drewno teraz. To mamy, to mamy, czyli idziemy tu.
No i dobra. Nie wiem, ile potrzebuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie mamy tego, co chcę, więc muszę się przelecieć po to, co chcę. Też czuję, że, że to mi nie starczy, ale wezmę to. Jeszcze jakbym miał dwa, to było dobrze. Czyli jeszcze sobie zrobimy to i będziemy mieli praktycznie to, co chcę zrobione. Jak skończę, to wam powiem, co to. Chyba że już się domyśliliście. Jeżeli się domyśleliście, to napiszcie. Jeżeli się domyśleliście, co ja robię, to możecie napisać. Chętnie przypnę wam serduszko. Dobra. Napiszcie komentarzyk, to może uda wam się trafić na ścianę widzów. Warto zawsze próbować, za którymś razem pewnie i tak się wam uda. Bo mam mało widzów, więc